Jak widzicie, przygotowałam sobie już pomalowane pazurki, żeby filmik maksymalnie skrócić. I przygotowałam sobie cieniutki pędzelek, już Wam pokazuję. Bardzo cieniutki, nawet o, jest bardzo cieniusieńki i ma bardzo krótką końcówkę. Czarny lakier to Essence, który ostatnio znalazłam i bardzo dobrze kryje. I znalazłam również gdzieś był, ale znowu mi uciekł. A, numerek. To jest 46 z Essence. A zielony lakier to jest Safari. Żeby była jasność, żeby lakier był dobrze widoczny, trzeba było dwóch warstw, ponieważ jedna tak kiepsko wyglądała i bardzo mocno prześwitywały pazurki. Więc zaczniemy od czarnego lakieru. Potrzebuję kropelkę. Myślę, że jedna wystarczy. Porywek do dwóch, bo nie potrzebujemy tego strasznie dużo. Chcę Wam tylko pokazać, jak to zrobić w miarę krótko. Cieniutkim pędzelkiem z jednej strony będziemy takie strzałeczki robić. Najlepiej będzie, jak będą różnej długości. Pa, pa. Tutaj możemy brzegi zrobić też na czarno i wyrównać w miarę. Coś jest nie tak z tym pędzelkiem. <clears throat> Wygląda, jakby tłuste smugi były na nim. O, coś takiego. Pa.
Aczkolwiek chciałam to zrobić troszkę inaczej i spróbuję do tego celu użyć lakieru z igiełką, o ile się uda. Coś takiego. I zrobimy jeszcze zielonym na czarnym, aczkolwiek no nie jestem pewna, czy zielony lakier aż tak dobrze będzie krył, żeby pokryć mi Więc zielony zdecydowanie nie jest rewelacyjnym lakierem i naprawdę trzeba dwie warstwy, żeby było go widać na tym czarnym, ale to zrobimy. Dobrze, więc skończymy tylko tego i wrócę do Was, pokazać Wam już gotowe zdjęcia, żeby nie przedłużać tego filmiku i nie był on zbyt nudny. Zakręciłam się. Dobra, skończę to i